Na antenie Radia Maryja witam serdecznie pana profesora doktora habilitowanego Piotra Jaroszyńskiego, Katolicki Uniwersytet Lubelski Jana Pawła drugiego, Wyższa Szkoła Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Witam i pozdrawiam. Panie profesorze, szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam.
Panie profesorze, szanse i zagrożenia, jakie niesie ze sobą emigracja, to problem, jaki został podjęty i w dalszym ciągu jest podejmowany podczas trwającej konferencji Emigracja i Cywilizacja, która odbywa się dzisiaj na Katolickim Uniwersytecie Lubelskim Jana Pawła drugiego. To nie pierwsza konferencja z tego cyklu, ale to także owoc współpracy kilku ośrodków naukowych.
Tak, bo współpracujemy przy organizacji tych sympozjów z Wyższą Szkołą Kultury Społecznej i Medialnej z Torunia i z Gilson Society, to jest taka organizacja filozoficzna ze Stanów Zjednoczonych.
Panie profesorze, emigracja, temat tegorocznej konferencji, dlaczego znalazł się on właśnie w tym roku, jaki program konferencji i jakie owoce tej części, którą państwo macie już za sobą?
Tak, konferencja składa się z trzech części. W tej chwili mm, jest, słuchacze mogą zapoznać się z tematem poruszanym przez profesora Henryka Kieresia, emigracja jako problem cywilizacyjny, a wcześniej po uroczystym otwarciu naszej konferencji przez rektora K U L, księdza profesora Stanisława Wilka, mogliśmy zapoznać się i z wypowiedzią ojca profesora Krąpca multimedialną. Potem ja miałem wykład, następnie profesor Peter Redpath ze Stanów Zjednoczonych, potem ojciec Krzysztof Bieliński, rektor W S K S I M, no, profesor Kiereś i po obiedzie będą dyskusje panelowe, czyli wykłady takie troszkę krótsze, tematyczne, problem emigracji w kontekście Polski, Europy, świata i Kościoła. To jest część druga od godziny piętnastej, także osoby, które mieszkają w Lublinie, bardzo serdecznie <clears throat> zapraszamy na K U L. Można sobie przyjść i posłuchać ciekawych ludzi. I potem o godzinie siedemnastej jeszcze trzy wykłady. Ksiądz profesor Andrzej Maryniarczyk będzie mówił Homo viator, czyli człowiek taki podróżnik. Następnie profesor Mieczysław Ryba będzie mówił o sytuacji Europy wobec emigracji i profesor Tomasz Michaud z, to jest West Liberty University, też ze Stanów Zjednoczonych. Także mamy bardzo wielu ciekawych prelegentów i tematy są mocne, bo z jednej strony w pierwszej części chodziło o pokazanie kontekstu bardziej kulturowego i cywilizacyjnego emigracji. Następnie o sytuację globalną, bo my czasami, kiedy myślimy o emigracji, myślimy bardzo krótkowzrocznie. A więc jak ktoś ma jakąś trudną sytuację, nie może znaleźć pracy, wyjeżdża. Natomiast chodzi o to, że człowiek wyjeżdżając przenosi się w inny kontekst i kultury, i cywilizacji. I co rzutuje również na jego życie osobiste, rodzinne, narodowe, religijne, więc to są sprawy bardzo poważne. A z drugiej strony, jak zwraca uwagę na to profesor Redpath, mamy do czynienia z jakąś inżynierią społeczną w skali globalnej, kiedy najważniejsze organizacje światowe kierowane przez tak zwaną plutokrację socjalistyczną, to, czyli to są najbogatsi ludzie świata, którzy chcieliby traktować ludzkość jako no, takie swoje stado, które można poprzez, sukcesywnie poprzez różne formy edukacji i manipulacji medialnej można kontrolować w skali całego świata. Więc to, stąd biorą się takie ułatwienia migracyjne zarówno w Europie, jak też w Stanach Zjednoczonych. I tu ciekawe, że na ten temat będzie mówił profesor Curtis Hancock. Mianowicie procesem migracyjnym w Stanach Zjednoczonych sterują tak zwani demokraci. Demokraci to są socjaliści, komuniści. I dlaczego oni tak bardzo wspierają w tej chwili migrację? Dlatego, że ich ideologia oparta jest na tym, żeby zmniejszać liczbę ludności poprzez aborcję czy promowanie związków homoseksualnych, wskutek czego brakuje no, kolejnych pokoleń. W związku z tym nie będą też mieli swoich wyborców. Nie będzie kto miał na nich pracować. Czyli oni chcą, żeby miejsce naturalnych następców, którzy pojawiają się w rodzinach, żeby ich miejsce zajęli imigranci jako siła robocza i jako elektorat. To jest taka właśnie kombinacja, którą bardzo ładnie i jasno przedstawił profesor Peter Redpath i o której będzie mówił również profesor Curtis Hancock z Kansas City. Także tutaj są naprawdę bardzo ciekawe wątki, które, które no jeszcze będziemy rozwijać w trakcie konferencji.
Panie profesorze, ten wymiar polski to wymiar najbliższy właściwie naszej rzeczywistości. Nim jesteśmy najbardziej zainteresowani dzisiaj. Wiemy i trzeba o tym odważnie mówić, że emigracja jest bardzo aktualnym scenariuszem życia wielu Polaków, polskich rodzin rozsiani w różnych zakątkach Europy i całego świata. To nie tylko wybór, ale jak pan profesor zaznaczył, za tym wyborem idą bardzo konkretne zagrożenia.
Tak, o to chodzi, że to jest, to wszystko jest pewien scenariusz i y, ten scenariusz został w pewien sposób pokazany w referacie ojca rektora Krzysztofa Bielińskiego, który dotykał problemu stosunku Kościoła do emigracji. I to bardzo wyczerpująco, bo pokazał najpierw, jak, jak problem emigracji wyglądał w Starym Testamencie, potem w Nowym Testamencie, potem dokumenty Kościoła i wreszcie co Jan Paweł drugi mówił o emigracji. I okazuje się, że, że w przypadku Polski mamy tutaj do czynienia z sytuacją, gdzie właściwie instytucjonalnie tylko Kościół czuje się odpowiedzialny za tę formację duchową, religijną i narodową, nie tylko w Polsce, ale i na emigracji Polaków. Właściwie bez Kościoła, no to nikt tymi ludźmi by się już w ogóle nie zajmował. Oni byliby zupełnie zagubieni. A tymczasem papież Jan Paweł drugi, błogosławiony, podkreślał z całą mocą, że na emigracji emigrant jest oczywiście już współodpowiedzialny za nowe miejsce pobytu, nowe państwo, ale to nie zwalnia go z odpowiedzialności za zachowanie tożsamości narodowej. Tożsamości narodowej się nie wybiera. Tożsamość narodową się posiada do końca życia i dlatego za nią się jest odpowiedzialny, bo ona, i to był znakomity właśnie cytat błogosławionego Jana Pawła drugiego, tożsamość narodowa chroni nas przed stopieniem się w nicość, przed popadnięciem w nicość. A więc widzimy, jaką to wielką wagę odgrywa w budowaniu podmiotowości i godności człowieka. Dlatego ja się cieszę, że te różne ujęcia z różnych dziedzin, one pozwalają nam na to, żeby, <clears throat> żeby ukazać to drugie dno emigracji, że to nie jest tylko wyjazd po to, żeby polepszyć swoją sytuację bytową i lepiej zarabiać, tylko za tym kryją się pewne, no niestety, konsekwencje negatywne, a przynajmniej zagrożenia szkodliwe dla tego człowieka i tego, co po nim będzie, ale równocześnie jest to pole, gdzie poprzez emigrację, jeśli emigrant potrafi zachowywać swoją tożsamość narodową, jeśli w dalszym ciągu czuje się współodpowiedzialny za ojczyznę, to on mo- może to w pewnych warunkach, tak jak w Polsce nawet jest, robić to skuteczniej i piękniej niż my w Polsce, gdzie instytucje państwowe czy szereg instytucji, takich jak media choćby, pozostając w ręku środowisk polskości nieprzychylnych, mogą właśnie utrudniać nam budowanie naszej narodowej tożsamości.
Panie profesorze, niejednokrotnie pan profesor spotykał się także z naszymi Polakami rozsianymi w różnych zakątkach całego świata i rzeczywiście to, co pan profesor zaznaczył, na pierwszy rzut oka przez wielu wyjeżdżających jest niezauważalne. Mianowicie nie widzą tych różnego rodzaju zagrożeń, które później przychodzą jakby znienacka i rozpoczyna się ogromna walka o przetrwanie tego, co istotne, o przetrwanie tożsamości narodowej.
Właśnie o to chodzi, a, a emigracja często bywa takim biletem w jedną stronę.
że nawet jeśli no, z punktu widzenia legalnego można wrócić do ojczyzny, to no, im dłużej człowiek jest na emigracji, tym bardziej nie ma jakby do czego wrócić. Dlatego trzeba te związki z ojczyzną, z narodem i konkretnie już ze swoją rodziną pielęgnować, podtrzymywać, żeby, żeby nie zostać w pułapce migranta, który w nowym miejscu nie ma ojczyzny, a tę ojczyznę, jaką miał, no w jakiś sposób utracił, dlatego że ona już konkretnie nie przekłada się na jego, na jego miejsce w tym właśnie zakątku świata. Dlatego, dlatego żeby, żeby nie wpaść w tę pułapkę, trzeba dumnie i jak to papież nasz podkreślał, bez kompleksów, i on to wszędzie przecież pokazywał, być Polakiem, być dumnym z tego, że jest się Polakiem i umieć w związku z tym tę polskość pokazywać w sposób jak najpiękniejszy, jak najszlachetniejszy.
Panie profesorze, dziękuję za rozmowę. Do tych wątków, do tych tematów będziemy powracać w rozmowach, myślę, niedokończonych, kiedy to także nasi słuchacze spoza granic ojczyzny będą mieli możliwość zabrania głosu w tym temacie.
Dziękuję serdecznie i pozdrawiam i zapraszam jeszcze chętnych, zwłaszcza z Lublina, do pojawienia się na auli kardynała Wyszyńskiego na K U L-u.
Dziękuję serdecznie. Bóg zapłać z Panem Bogiem. Rozmawialiśmy z panem profesorem doktorem habilitowanym Piotrem Jaroszyńskim z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, także z wykładowcą Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. W Lublinie trwa sympozjum Szanse i zagrożenia, jakie niesie ze sobą emigracja.